Hejka kochani, dzisiaj jestem już piąty dzień na wczasach w Chorwacji, a dokładnie w Brodaricy. Jest to taka w sumie mała miejscowość, powiedziałabym nawet, że taka wieś. No ale jest tutaj spokojnie, ale bardzo ładnie. Dzisiaj byliśmy na wycieczce w Krka. Jest to narodowy park z najpiękniejszymi wodospadami. Myślę, że zrobię dla Was jakąś sklejkę i wstawię potem na YouTube'a. Porobiłam dużo zdjęć i właśnie kilka filmików. A teraz wybieram się na plażę. Także zaraz Wam również pokażę, jak to tutaj wygląda. Dużo statków na początku jest, znaczy łódek, nie statków. Zaraz je tutaj
Hvala ti je slika, pa
opublikuję. Jakiś pan coś powiedział, ale nie wiem co. No i także... Boże, jak to dziwne jakieś i się wszyscy na ciebie patrzą. Tutaj mamy łódki. Dużo, dużo łódek. No i za chwilkę będziemy mieć plażę. Jest to plaża żwirowa, ale bardziej powiedziałam, że kamienista. Tak. Kurczę, mogłam iść chyba tam inną drogą, żeby było mniej ludzi, ale chciałam wam pokazać plażę. Także najpierw wam pokażę plażę, a potem przejdziemy się troszkę tam deptakiem. Nie chcę nagrywać ludzi, żeby nie było, że kogoś upubliczniam kogoś wizerunek. Boże, wszyscy się patrzą. Tak, także za chwilkę wam pokażę plażę. No w sumie już ją mijam. Dużo ludzi dzisiaj jest. W pierwszy dzień było bardzo malutko ludzi tutaj. I najwięcej zauważyłam jest tutaj Niemców. Jest też dużo Polaków. Tak, już wam pokazuję. Tak, żeby nikogo nie było. Tak to wygląda. Widzicie? Wejdziemy sobie tutaj. O. Widzicie? Morza, łódeczki. Dobra, powiem wam ogólnie, co tutaj ciekawego robimy. Ogólnie jak powiem wam na razie tutaj, gdzie idę. Idę tutaj, tam potem są takie fajne górki, można się tam przejść. Najlepiej brać adidasy, my szliśmy w klapkach i było śmiesznie. Powspinaliśmy się troszkę tam takim jakby lasku.
Ale jak się pójdzie właśnie tam, gdzie wam mówiłam, że mogłam tam iść, to to jest taki deptak i tam troszkę się dzieje, bo jest parę restauracji, gdzie można coś zjeść i jest tam taki bar z muzyką. No. I jeszcze, dobra, opowiem wam właśnie, co zrobiliśmy po kolei. W pierwszy dzień jak przyjechaliśmy, byliśmy mniej więcej tak po 8. Mieliśmy ogólnie się zakwaterować o 16, ale mamy bardzo miłych właścicieli, którzy pozwolili nam wcześniej. Tutaj plaża. No i sobie weszliśmy i od razu oczywiście co pierwsze co poszliśmy na plażę. Chyba się będę wracać tam gdzieś z dzieckiem. Poszliśmy na plażę. No i sobie tutaj siedzieliśmy. Potem poszliśmy na basen. To był taki bardziej spokojny dzień, no bo przyjechaliśmy, byliśmy wszyscy zmęczeni, niewyspani. No. Na drugi dzień była inna kolejność, był basen, bo właśnie mamy w swoim apartamencie basen. Był basen, potem było morze, potem znowu był basen. I przeszliśmy się też tutaj, żeby zobaczyć w okolicy, co gdzie jest. Czy są jakieś pamiątki, wymienić pieniądze do kantoru. Właśnie euro wzięliśmy. O, tu pójdę. Trzeci dzień pojechaliśmy do miasta obok, Šibenik się nazywa. I było bardzo upalnie, miało być deszcz, ale wcześniej nie było, bo w dzień wcześniej była burza. Pojechaliśmy sobie tam, było bardzo fajnie, była taka wycieczka. Obczailiśmy, gdzie jest jakiś klub, bo chcemy się wybrać na jakąś imprezę. No i wczoraj był bardzo taki leniwy dzień, ale też właśnie szkoda mi, bo przesiedzieliśmy praktycznie cały czas w domu, bo była też burza, a cały dzień lało. No i siedzieliśmy oczywiście, trochę spaliśmy, taki był właśnie, można powiedzieć, wypoczynkowy dzień. O, tak macie fajny widok. No i potem poszliśmy na plażę. Nie, na basen poszliśmy, a potem na plażę. Trochę było tak szkoda jednak, ale potem się właśnie rozpogodziło. Dzisiaj też miała być brzydka pogoda, ale stwierdziłam, że raczej będzie ładna, tak jak wczoraj. No i na szczęście udało nam się, pojechaliśmy właśnie do tego Parku Narodowego z tymi wodospadami. Tam w jednym wodospadzie też się można było kąpać, więc się od razu wykąpaliśmy. No i tam byliśmy cały dzień. Dzisiaj w sumie najbardziej upalny ze wszystkich dni, w jakich byliśmy. No i dzisiaj właśnie tam byliśmy, no i przyjechaliśmy po 15. Posiedzieliśmy chwilkę w domu. Nie, po czwartej może. Nie no, przed czwartą. Zjedliśmy obiad i wybraliśmy się właśnie na plażę. A na razie troszkę z wami jeszcze pogadam. Pokażę wam okolice i pójdę się opalać.
No, tak, w pierwszy dzień też nas troszkę zjarało i w drugi spaliło nas słoneczko. Oczywiście kremujemy się kremikami, żeby nie wyglądać potem, żeby po prostu nie cierpieć, tak, bo to bardzo boli. Jak jest się takim spalonym, mi już też troszkę bolały ramiona i potem jak leżałam, to bardzo niefajnie się leżało, bo coś się przekręcałam na jakiś bok, to mi wszystko szczypało. Zaraz wam jeszcze pokażę właśnie te łódki. Są takie różne. Także no. Dużo bardzo jest, znaczy bardzo dużo jest w wodzie jeżowców. Dlatego dobrze, że mamy buty do wody, bo raczej nie byłoby to przyjemne, gdyby komuś koralowiec szedł, jeżowiec szedł do wody, do nogi. Dużo aloesu tutaj jest i bardzo dużo właśnie, bardzo dużo jest, no i widzicie oczywiście, jak to na wizji, musiałam wspomnieć słowa, i takich fioletowych kwiatków, lawendy, o, bardzo dużo jest lawendy, nie wiem, co mają z lawendą, bardzo dużo rośnie lawendy, bardzo dużo jest, u nas w apartamencie jest bardzo dużo suszonej lawendy, mamy ją w woreczku. I jak kupowałam magnesy, takie pamiątki, to właśnie dostałam woreczek lawendy gratis. Także nie wiem, co oni mają z lawendą, nie dowiedziałam się. Muszę poszukać na internecie, może to jakiś, nie wiem, ich kwiat. No. Także jeszcze wam pokażę trochę widoczków i będę wracać na plażę. I spotkam się z wami jeszcze może na jakiejś wycieczce albo coś, jak pojedziemy znowu. Zostajemy tutaj do poniedziałku. W poniedziałek w nocy wyjeżdżamy. Dzisiaj mamy piątek, także no 7 dni, 8 nocy. Zobaczcie, jakie piękne widoczki. Widzicie? Drzewa iglaste tutaj są. I mamy szyszki. No, może wieczorkiem wam nagram jeszcze jakiś filmik, właśnie żeby wam pokazać tam wszystkie restauracje i bar z muzyczką. O, właśnie jedzie auto. Są bardzo wąskie uliczki, zazwyczaj właśnie jednokierunkowe. W ogóle ludzie jeżdżą jak wariaci, nie patrzą, czy ktoś jedzie, czy ktoś idzie. Także trzeba uważać. Jakbyście mieli jakąś propozycję na filmik albo coś chcieli, to możecie pisać oczywiście w komentarzach. Mam nadzieję, że zostawicie łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Ja już się będę z wami żegnać. Pa, pa!